Klaps. Studio fotograficzne jest przestrzenią, którą musimy wykorzystać na swój własny twórczy sposób. Przypomina mi pustą scenę teatru, gdzie do przedstawienia potrzebne są dekoracje, rekwizyty, oświetlenie, przede wszystkim aktorzy. Fotograf studio to taki rodzaj reżysera, który tworzy swój własny teatr i na końcu uwiecznia go na fotografii. Musimy coś przynieść, postawić, kogoś zaprosić. Musimy zaaranżować tą przestrzeń. To wszystko stwarza klimat, który był w zamyśle reżysera. Oświetlenie wydobywa formę z mroku, kadr nadaje znaczenie, treścią jest to, co umiejscowimy przed obiektywem aparatu. Pusta przestrzeń studia bywa czasem onieśmielająca. Wchodzimy do studia, jest rano, widzimy cztery puste ściany, lampy, statywy, kable i zastanawiamy się, co postawić, kogo sfotografować, co przynieść, jak zaaranżować tą przestrzeń, żeby nasza fotografia była ciekawa, żeby przykuła uwagę widza.
To racja.
Fotografowanie w studio to nauka światła, o jego właściwościach, charakterze, o jego zachowaniu. Poprzez użycie różnych modyfikatorów światła zakładanych na lampy, takich jak czasze, softboxy, parasolki, beauty dishe, blendy, mam możliwość kreowania charakteru światła. Inaczej będzie zachowywać się światło rozproszone o dużej powierzchni, a inaczej bezpośrednio skierowane, ostre, kontrastowe. Światło pada na przedmioty, wyłania je z mroku, tworzy ich formę. Bez światła nie ma życia, bez światła nie ma fotografii. Fotografia zapisuje światło i cień jednocześnie.